W kościele Podwyższenia Krzyża Świętego w Łukowie zakończyły się prace remontowo-konserwatorskie. W ich zakres wchodził remont przyziemia, wymiana schodów oraz generalny remont budynku poklasztornego i krypt kościoła. Wartość tych prac to ponad 3,5 miliona złotych. Oficjalne ich zakończenie odbyło się 5 lutego. Pierwszym punktem tej uroczystości była msza święta. Przewodniczył jej ksiądz biskup Kazimierz Gurda, który dokonał poświęcenia odnowionych miejsc.
Dokładnie, bardzo się cieszę, naprawdę jest to takie podsumowanie takiego dużego wysiłku, jakiegoś też stresu związanego z przeprowadzeniem całego tego projektu, od etapu projektowania, konsultowania, uzgadniania, poprzez wyłanianie wykonawców, potem cały ten nadzór, no cały zespół ludzi w to był zaangażowany, ale gdzieś tam jako proboszcz, że tak powiem, staram się nad tym czuwać i cieszyć swoje serce i oko też, jak te obiekty piękniały, naprawdę.
Jestem Panu Bogu wdzięczny, że takie piękne dzieło powstało, że udało się to wszystko zrobić. Dziękuję Panu Bogu za księdza tutaj proboszcza, dziekana i za tych wszystkich, którzy go wspierali w tym dziele. Bo myślę, że oprócz parafian były jeszcze instytucje, które wspierały, bo to dzieło, które zostało dokonane zarówno tutaj w podziemiach, gdzie jesteśmy, w podziemiach kościoła, jak i w klasztorku, gdzie byliśmy wcześniej, no to jest to dzieło, które jest bardzo kosztowne, bo pamiętamy, przynajmniej ja pamiętam, jak wyglądało wcześniej, zanim prace się rozpoczęły i jak wygląda wszystkie te pomieszczenia, jak wyglądają teraz. A więc tylko cieszyć się i myślę, że parafianie się bardzo cieszą z tego dzieła, które zostało dokonane, że te pomieszczenia będą służyć tutaj wszystkim parafianom. I to jest wielkim sukcesem, który został osiągnięty.
Prace remontowo-konserwatorskie trwały od czerwca ubiegłego roku. Zaangażowane w nie było wiele osób, od projektantów po wykonawców. Wrażenie robią zwłaszcza krypty świątyni.
Projekt krypt to tak naprawdę projekt remontowo-konserwatorski. Przestrzeń, którą udało nam się uzyskać, jest takim efektem pośrednim, który stworzyliśmy dodatkowo. Przede wszystkim chodziło o zabezpieczenie budynku kościoła, zabezpieczenie konstrukcyjne, i które pozwoliłoby funkcjonowanie tego budynku na kolejne lata. Generalnie chodziło o to, żeby wzmocnić jego fundamenty wokół istniejących centralnych fundamentów, do których schodzą sklepienia. Powstały wieńce monolityczne żelbetowe i one zostały spięte tarczą, czyli formą płyty, która została wylana na dole. Był to pomysł konstruktora, nie mój, od razu mówię. <laughs> Jednak rzeczywiście ten pomysł pozwolił przede wszystkim zabezpieczyć cały budynek, zapewnić jego bezpieczeństwo użytkowania, no i dodatkowo stworzyć wspaniałą przestrzeń, która będzie mogła być wykorzystywana na wiele różnych sposobów.
Całość prac odbywała się w ramach projektu pod nazwą Prace remontowe i konserwatorskie przy zespole klasztornym pobernardyńskim w Łukowie. Ich wartość wyniosła ponad 3,5 miliona złotych, z czego 2 miliony 800 tysięcy pochodziło z rządowego programu odbudowy zabytków. W pozyskaniu tego dofinansowania pośredniczyły władze powiatu łukowskiego.
No serce się raduje, jak to wszystko obserwujemy i widzimy to, co udało się dokonać. I to cieszy przede wszystkim. Duża inwestycja, ona naprawdę rodziła się w bólach, bo cały ten proces przygotowania tej inwestycji był bardzo trudny. Proces pozyskania środków, uzgodnienia tej dokumentacji z konserwatorem zabytków, no trwało to długo, ale dzisiaj no, mamy finał tego i no, wszyscy się z tego cieszymy i jesteśmy zadowoleni.
Jakie będzie przeznaczenie wyremontowanych pomieszczeń?
Te pomieszczenia bardzo były właściwe dla takich celów wystawowo-muzealnych. I takie pomysły mamy. Jest dużo pomysłów na wiele ekspozycji. No chociażby ta taka podstawowa poświęcone te wystawy, żeby księdzu Brzósce, Powstaniu Styczniowemu, innym bohaterom. Więc mamy rekwizyty z tego filmu Powstanie z 1863 do wykorzystania. No, drugi taki pomysł, no to żeby eksponować te zabytki archeologiczne, które zostały pozyskane, kiedy prowadzone były badania archeologiczne, nadzór archeologiczny zarówno tutaj w kryptach, jak i w otoczeniu kościoła. Sporo tego pozyskano, no, czy nawet te kości zmarłych, którzy byli tutaj pochowani, aktualnie są przewiezione do Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Tam będą przebadane, zdezynfekowane, jakoś zakonserwowane i też będziemy chcieli być może jakoś wyeksponować tak, żeby zachować szacunek dla zmarłych, ale też ku refleksji dla żyjących, właśnie jak kruche jest życie ludzkie, żeby była okazja westchnąć do Boga za tymi, którzy przed wiekami budowali ten nasz Łuków, ale też, żeby to było z pożytkiem właśnie dla nas, współczesnych ludzi.
I chcielibyśmy, żeby w Łukowie powstało Muzeum Księdza Brzóski, ale także, żeby to było Muzeum Powstania Styczniowego, bo takiego muzeum nie mamy. W Polsce takiego muzeum nie ma. A myślę, że nigdzie indziej, ale właśnie tutaj takie muzeum mogłoby powstać i są wszelkie dane ku temu, żeby tak się stało. Więc taką nadzieją patrzymy na przyszłość i to wszystko, co zostało przygotowane, no, ono jest takim atutem dla Łukowa i dla parafii.
Podwyższenia Krzyża, żeby to dzieło zostało zrealizowane, żeby tu powstało takie muzeum. Myślę, że jest to możliwe.
Osoby, które chcą zwiedzać krypty i poklasztorny budynek, powinny kontaktować się z proboszczem i wikariuszami parafii Podwyższenia Krzyża Świętego.